Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj gramy w taką mapę, w której trzeba zbierać postacie. Jak widzicie, trochę już zebrałem. W ogóle flopę to już miałem trudności. I jeszcze trochę nam zostało, więc mogę z wami pozbierać. W ogóle jestem? Tak, tu. No dobra. To ja już idę szukać, wiecie, bo ostatnio to ja szukałem minionka. Więc... No nie! Holender. I żeby mi YouTube to włączył te głupie komentarze. Bo ja tego nie ustawiam. Dobra. Którędy to ja szedłem? A tutaj. Bananka. Okej. <laughs> Chciałem zrobić IQ 1500. Może tu jest ten minionek? A nie. To sterta pikseli. W ogóle <clears throat> jestem trochę chory, nie? Najlepiej nie chcę ryzykować. To może tu... A nie, tu już byłem. Dobra, muszę jeszcze raz. Tu już byłem. Sonic.exe. Po nim czuję teraz taki cringe. No patrz, ja też się mogę z takiego zmienić. No i co mi... Nie bij mnie! Jesteś tylko stertą pikseli. Panie drogi Xie. Nawet psy Gambit macie dość. I ten detektyw, który o tobie mówił. Derek Green? Czy co jak? Nie pamiętam. To idę tu. Pomocy. Ja... Dobra. Zabij mnie. Zabij mnie, no. Możesz. No bij. Bij mnie. Kurde, jakiego laga zaś dostałem. Bij mnie. Bij mnie, tato. Nie, no muszę się zresetować.
O, dobrze. <laughs> Kółko zrobiłem. Ale na złość nie mogę znaleźć tego minionka. Może tu jest. A! Nie, dwa. O, młotek. Dobra. Gdzieś tutaj trzeba było rozwalić ścianę. A! A, kurde. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. <coughs> Niebieski kluczyk. Kurde, gdzie tutaj trzeba było rozwalić? Tutaj? A, muszę akurat teraz kosić tą trawę. A co? A ja to zdobyłem. No to wracam. A! Ech. Może tutaj? I zdobędziemy tutaj postać, bo tutaj jest ten król. Z Adventure Time. Dobra, musimy tu chyba wejść. Pomocy. Co ty robisz? A! Dzięki, króliku. I mamy króla! Pięknie! A! Dobra, to teraz musimy się wspiąć z powrotem. W takich chwilach żałuję, że nie można tutaj skakać podwójnie. Pomocy! Ja chcę się A! Nie! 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 Głupia lina, nie mogli zrobić więcej. A tu co? Co jest tu? To nic. A! Ben, nie strasz mnie. Może tu jest ten pieniądz? Kurde, zaś wraca do Shreka. Już tą mapę znam na pamięć. Coś kółko zrobił. Dobra, to pójdę tu. Nie! Nie! Cholera.
Zawsze gdzie tylko nie spojrzeć, musi mnie zabijać. Czemu te głupie zjeżdżalnie muszą się zmieniać? Jest! Dobra. To pójdę tu. Aj! Dobra. To może tu jest ten minionek. Piszcie w komentarzach, gdzie jest ten głupi minionek. Może tu jest przycisk. No, ostatnio już szukałem przycisku, nie? Dobra, jeszcze dwa przyciski. Tutaj się ukrywałeś, kupcze. Czyli, że na suficie też będzie jakiś przycisk? Bo tylko ostatni mi został, jak na złość. Au! Kurde, nawet mnie nie dotknął. To może... A nie, tam była postać. W ogóle sprawdzę, czy ja mam tego królika. Nie mam. Jest! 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 I... Kurde, Pibby! A! Durny królik, mam młotek! I nie zawaham się go użyć. No chodź, no chodź tu. No chodź tu. Stchórzył. Jak to królik. Nie obrażam teraz królików, nie. Tu coś jest. Nie. A tu? Tu jest minionek? A! <coughs> Gdzie jest ten minionek? Może tu jest? Nie, nie, nie!
Może tutaj, błagam, niech gdzieś tutaj będzie. Może tam, gdzie jest szczur. Z Ratatouille. O kurde, jakie bydle. Serowy kluczyk. Żartujecie sobie? Ja nie będę serem otwierać. Dobra. Tutaj lub tu. A tu! Mamy szczura. Ale ja wolałem minionka. Bo mam już banana. Piszcie mi w komentarzach, gdzie jest ten głupi minionek. Jest! Znaleźliśmy minionka! Tak! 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 Udało się! Udało się! Udało! Ile jeszcze ta postać? Tam. Dobra. To już czas zakończyć odcinek. Dziękuję za oglądanie. Nie musicie już pisać, gdzie jest ten głupi minionek. Nie, nie. Po prostu subujcie, jeśli jesteście nowi. Ale nie musicie. Do następnego. Ale łapkę możecie zawsze zostawić.